Bartosz Leśko po gali FEN 25 po zwycięstwie nad Kewinem Wiwatowskim. Bartku, wyglądało to prawie tak samo jak w waszym pierwszym pojedynku. To zakończenie, czy wizualizowałeś sobie, że to może się odbyć dokładnie w ten sam sposób, czyli mocny ground and pound i duszenie zza pleców?
No właśnie tak czułem, wiedziałem, że no po ostatniej walce gdzieś, no nawet tacie mówiłem, który jest teraz tutaj na trybunach, że gdzieś mam przeczucie, że to się potoczy gdzieś dokładnie tak samo. Wiadomo, każda walka jest inna, zaczęliśmy w stójce, trochę powymienialiśmy ciosów. No i gdzieś tam sklinczowałem, ale Kewin bardzo się poprawił od zeszłej walki. W zeszłej walce właściwie wyciąłem za pierwszym razem i cały czas z góry kontrolowałem tą walkę. Nie czułem żadnego zagrożenia, a teraz naprawdę z dołu się kręcił, cały czas był aktywny. Gdzieś tam próbował straszyć, czy dźwigniami na nogi, czy trójkątem. Jak tam po dźwignię na nogę poszedł, to od razu przypomniałem sobie <laughs> trenera Zbigniewa Tyszkę, że jakby coś mi zapiął na nogę, to bym nie miał życia w klubie, <laughs> więc to by nie mogło się tak skończyć, także to była taka krótka myśl z walki. No ale bardzo się poprawił i szacunek dla Kewina, że przyjął tą walkę ze mną też po tamtej porażce, no mógł odmówić, tym bardziej, że szykował się do K1, ale postawił bardzo, bardzo fajne warunki i myślę, że choć krótką walkę, to daliśmy bardzo, bardzo fajną i efektywną.
A ta pedalada weszła, bo tam było kopnięcie na twarz, jak leżał Kewin na plecach.
Tak, zaskoczyła mnie trochę nie, długie nogi <laughs> miał, nie spodziewałem się, że sięgnie aż tak, ale nie poczułem żadnego zamroczenia, czy żeby to był jakiś mocny, mocny, znaczący cios. Na łydkę bardzo fajnie dwa razy trafił, to chyba wyciągnął z wyjazdu do WCA, no teraz czuję delikatnie tą łydkę, więc myślę, że to było stąd smyczek od Roberta Jocza.
Być może pozbawiłeś go pasa PLMMA, bo Mirosław Okniński bardzo często zabiera swoim zawodnikom pasy, jeżeli walczą poza organizacją i przegrywają.
No przykro mi, ale no nie uważam, żeby powinien zabierać pas Kewinowi, no jakby tak nieskromnie powiem, no nie jestem pierwszym lepszym zawodnikiem, nie przegrał z byle kim, nie żebym tutaj sobie tutaj PR robił i słodził, ale nie uważam, żeby to była walka, po której Mirosław Okniński powinien mu zabrać pas, no chociaż PLMMA jest drugie w rankingu <laughs> Mirka, więc jest to bardzo ceniona organizacja, no. Ale apelujemy do trenera Mirosława, żeby nie zabierał Kewinowi pasa i żeby chyba tam miał walczyć teraz z Pasternakiem.
Pasternakiem.
No myślę, że będzie bardzo fajna walka i że Kewin również postawi bardzo twarde warunki i z całego serca mu tego życzę.
Wydawałeś się bardzo spokojny w tym pojedynku. Ta przewaga psychiczna z pierwszego zwycięstwa tak działała, że nie obawiałeś się i w zasadzie reagowałeś bardzo spokojnie na jego poczynania, nawet na tę próbę wpięcia się tam w nogę.
Znaczy, paradoksalnie miałem trochę większą presję po tej pierwszej walce, bo tam udało się super szybko skończyć. No i teraz no, tą walką nie miałem za wiele do zyskania, nic nie, jakby nie podbudowało mnie to w rankingach. No już raz to wygrałem i teraz gdybym nie zrobił tego <laughs> drugi raz, no to by to nie za ładnie wyglądało dla mnie, ale bardzo zależało mi, żeby stoczyć walkę przed wakacjami. Gdzieś tam też miałem obiecaną tą walkę od prezesa, później jakieś tam zawirowania. To najlepiej się dopytajcie pana prezesa, może dlaczego nie było mnie od początku w tej rozpisce, gdy była taka mowa tam. Wiem, że teraz jestem pod skrzydłami Pawła Kowalika i dogadujemy nowe warunki kontraktu i mam nadzieję, że wszystko tam się dogada i będziemy dalej robić dobre walki.
Podobno dojdzie do walki Marcin Naruszka, Andrzej Grzebyk, to ma być walka o pas kategorii średniej. Ty ostatnio zremisowałeś z Marcinem Naruszką, co o tym myślisz, że nie ty akurat?
No, jakby no Marcin pokazał ostatnio, że postawił bardzo wysoko poprzeczkę. Dobrze, niech zawalczą. Ja teraz i tak planuję sobie zrobić ciut dłuższą przerwę. Po sezonie letnim planuję wyjazd do Tajlandii, taki trochę odpoczynku, trochę przygotowań, więc niech na jesień sobie zawalczą. Proszę bardzo, życzę Marcinowi powodzenia i niech zawalczą, a później po nowym roku zobaczymy. Aczkolwiek myślę, że w porządku, bo gdyby Marcin zrobił chociaż jedną walkę, bo tam no, ze mną pokazał jakby, no powiedzmy, moje miejsce w szeregu, powiedział, że jeszcze trochę muszę popracować, ale no też jego pasmo walk, bilans dodatnich i ujemnych, no nie jest za okazałe, żeby to tam chyba ma 4 przegrane, jedną wygraną ze mną i jeden remis. No to czy to jest taki rekord na walkę o pas, ale pozostawiam to w rękach włodarzy i życzę obu zawodnikom powodzenia. Może wtedy jakoś ta sytuacja w 8-4 się pozmienia i myślę, że to będzie ciekawsze rozwiązanie niż ja bym znowu miał robić starcie numer 3 z Marcinem jako eliminator do pasa i później ktoś z Grzebykiem. Niech zawalczą, może się coś pozmienia i zobaczymy. A co do jeszcze tego pytania o spokoju przed walką, to gdzieś starałem się wyciągnąć wnioski właśnie z tej marcowej walki z Marcinem, bo tam bardzo, bardzo chciałem pokazać, że się rozwinąłem i że teraz to będzie zupełnie inna walka i gdzieś za bardzo się odpaliłem i gdzieś no nie byłem sobą w tej walce i dlatego teraz postanowiłem, że wyjdę dużo, dużo bardziej spokojnie, też nie będę tam przed walką opowiadał, jaki progres zrobiłem i chciałem to wszystko zaprezentować w klatce.
Od czasu twojego zawodowego debiutu jesteś bardzo aktywnym zawodnikiem. Wspomniałeś o tym, że planujesz krótką przerwę teraz od startu, wyjazd do Tajlandii. Czy widzisz, że szanse na to, żeby wejść do klatki w tym roku?
W tym roku nie planuję wchodzić do klatki już, ponieważ od debiutów, debiutowałem w FEN w maju 2 lata temu, więc od debiutu to jakby w 2 lata wychodzi 7 walk, więc myślę, że to jest bilans taki bardzo, bardzo w porządku i chcę troszkę odpocząć, złapać głodu, świeżości i trochę skupić się na tym, co naprawdę ważne w życiu prywatnym, a nie, i też trochę się rozwinąć, zrobić dobrą bazę i siłową, i kondycyjną, i poprawić moje słabe strony, nad którymi no, nie ma możliwości popracowania, jak jest walka od przygotowania do przygotowania, bo to wtedy wiadomo, sparingi, wytrzymałość i nie ma takiego czasu zrobić stuprocentowej bazy, więc na tym teraz chcę się skupić i wrócić zupełnie w nowej wersji.
A czy Andrzej Grzebyk akurat był w studiu i powiedział, że ten pojedynek niespecjalnie wiele ci daje jakby w tym wyścigu właśnie po tytuł i czy uważasz, że jak już wrócisz właśnie już nie w tym roku, tylko w kolejnym, to jednak jesteś tym, który powinien, bo on powiedział, że no ten pojedynek jest nie w tej kategorii wagowej, tak naprawdę 8-4 i generalnie no taki is do skoku i już raz to wygrałeś i to było takie trochę bez jakiegoś większego ładu i składu.
No dobra, Andrzej mówi, że chce walczyć o pas w 9-3, gdzie nawet nigdy chyba tyle na co dzień nie ważył i już tutaj chce być triple champ i nie wiadomo co, więc
Bo Conor mówi double champ does do what the fuck he wants, coś takiego.
no okej, no. Conor jest Conor, polski Conor jest polski Conor, no więc zobaczymy, no nie ma co gadać. Ja teraz planuję przerwę, myślę, że jeżeli zawalczy z Marcinem, no to nawet jeżeli ktoś z tej walki teraz Skrzypek Bielski jeszcze zawalczy w październiku, no to myślę, że troszkę nie w porządku było, gdyby on był pretendentem do pasa, gdzie ja mam, to była moja 7. walka w federacji, miałem tylko jedną porażkę z Marcinem, a oni po jednej walce mieliby dostać walkę o pas. Także no myślę, że każdy powinien tutaj swoją ścieżkę do tego pasa przejść, a nie po pierwszej walce szczekać, że chce się pas, albo bez walki i mówić, że też chce się pas.
Wracając do pojedynku, czułeś jakiekolwiek zagrożenie przy tym trójkącie, jak noga była przełożona jedna?
Nie, raczej nie. To jest jakby był gdzieś głęboko, dosyć głęboko zapięty, ale myślę, że no wiedziałem, że wyciągnę ten bark czy w jedną, czy w drugą stronę. Na szczęście jest dosyć gorąco i oboje byliśmy mega spoceni, więc to na pewno nie działało na Kevina korzyść, ale bardzo fajnie się pokazał, że próbował atakować tymi technikami kończącymi i gdzieś tam, to tam spróbować tej swojej szansy.
Na pewno wszyscy fani zwrócili uwagę, że bez żadnego problemu obalałeś Kewina. Wiedziałeś przed pojedynkiem, że tak to będzie wyglądało, że nie masz szans zatrzymać twoich zapasów?
Znaczy, trenuję w Mighty Bulls pod okiem Grzegorza Jakubowskiego, gdzie zapasy są jego taką najmocniejszą stroną i bardzo poprawiłem te zapasy, odkąd przyszedłem do klubu. Właściwie przez całą moją poprzednią karierę do momentu, kiedy przyszedłem do Mighty Bulls, nie zrobiłem tylu treningów zapasów, co teraz przez te 2 lata w klubie. Mamy gdzieś 2 razy w tygodniu stricte taki dwugodzinny trening zapaśniczy z nastawieniem na walkę pod siatką, jeszcze do tego zadaniówki pod siatką w małych rękawiczkach, dlatego my te zapasy są naprawdę, uważam, moją tutaj coraz mocniejszą stroną.
To dziękujemy bardzo, gratulacje.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.